Cześć, witajcie na naszym piątym odcinku z naszego Daily. W dzisiejszym odcinku na tym samym mojolauncher pokażę wam, jak zrobić, jak zaprogramować własne przyciski, takie jak tutaj ja mam, jak na przykład Escape, którego normalnie nie ma, C, F dwa, F jeden, Ctrl lewy, scroll up, scroll down, takie przyciski sobie zaprogramowałem sam i I zrobię wam teraz tutorial, jak to zrobić. Ja wejdę sobie na przykładowy świat. Creative. Przypominam, że to jest mojolauncher na launcher Minecraft Java na telefonie, który w pełni działa. I taka ciekawostka. Możecie grać na mojolauncher yy, z klawiaturą podłączoną i myszką. Jak to zrobić? Trzeba mieć taki specjalny, taką przejściówkę jakby, gdzie albo adapter i tam taką przejściówkę podłączyć do adapteru, a adapter do telefonu. I można sobie po prostu tam grać, podłączyć sobie klawiaturę i myszkę do tej, tej przejściówki. No i no, no wiecie. No dobra, to już wam pokazuję. Ja ostatnio też tak grałem na podłączonej klawiaturze i myszce, tutaj na tym. Kliknąłem sobie po prostu przycisk G U I i grałem sobie na klawiaturze. E, dobra, to jak zaprogramować przyciski, już wam pokazuję. Klikamy w górną zębatkę. O, to jest miejsce, tutaj dałem, żeby wam ten... Mm, klikamy w tą górną zębatkę. Po prawej stronie wyświetla nam się taki, jakby to powiedzieć, takie, no, no kurczaczki, nie wiem, jak to powiedzieć, ale klikamy w sterowanie. Teraz nic nie możemy robić, a jak klikniemy jakiś przycisk, to pokaże nam się takie coś. Tutaj nazwa, tutaj taka strzałka i to znaczy, że do góry. Mapowanie to jest W. Zajmiemy się dzisiaj programowaniem na przykład tego przycisku. trzy R D, third. Mapowanie to jest F pięć, czyli że będziemy patrzeć z innej perspektywy. Więc klikamy jeszcze raz tą zębatkę i klikamy dodaj przycisk. I tutaj po lewej stronie, tutaj mniej więcej nam się pojawi taki przycisk. Zawsze tam, nigdy gdzieś indziej. I on się nazywa New. No i zmienia, tutaj możemy zmienić sobie nazwę. Tutaj zmienię na F pięć, bo to chcemy ten. A tutaj możemy sobie zrobić tak, jak jest na third, czyli dwieście czterdzieści dwieście czterdzieści na dziewięćdziesiąt. I tutaj jak jest mapowanie, to tutaj to. I tutaj, tutaj są ten. Jak tab, space, enter, grave, minus. I tutaj mamy już F-y. Tutaj klikamy F pięć i można tutaj też coś ten. Jak można, można, co można. Mm, dobra, można W sobie zrobić. To powinno to działać. I klikamy jeszcze raz tą zębatkę, klikamy tutaj zapisz. Nazwa może być byle jaka. Klikamy OK, klikamy na dole opuść edytor, klikamy tak i możemy już normalnie się ruszać. O, zobaczcie. Ja to, że idziemy do przodu, to jeszcze nam się zmieniła perspektywa. Mi się wydaje, że to jest super opcja, że można programować własne przyciski, bo no Escape jest przydatny, a normalnie go nie ma. No bo trzeba wychodzić tak z aplikacji, wchodzić. No zobaczcie. Tak, o, pokazało się tam nawet. No i dopiero wtedy, nie klikałem. Więc dobra, ja jeszcze wejdę w sterowanie i kliknę usuń. Klikam zapisz. I, i to, co wtedy mówiłem. A po co C? Bo ja mam Optifine'a. I, i mogę sobie tak przybliżać. I ogólnie można shadery zainstalować. Ja mam, ale mm, trzeba mieć... To trudno się też, jakby to powiedzieć, pobiera. Można mieć shadery, tak, ale e, one mogą zacząć wam w Minecrafta. E, jak znowu wejdziecie i wejdziecie, nie wiem, na jakiś świat, no to wam znowu skraszuje. Więc nie polecam ogólnie, ale mogę wam pokazać. Shaders folder. Mam tutaj, tutaj jest pobrany, go wziąłem. Tutaj do mojolauncher. No i tak to jest. No ja już wywaliła. Wtedy, wtedy wywala z gry. Tak jak mówiłem wczoraj, można się zalogować na konto premium. Jak i non-premium. Tutaj mam non-premium, a tutaj mam swoje premium. Premium. No dobra, to zapraszam was na jutrzejszy odcinek, już szósty yy, daily, już szósty odcinek daily. W sobotę, tam sobotę jest już równy tydzień. Więc subskrybujcie, lajkujcie, suby, oczywiście z dzwonkiem i elo.